Łobuzica, gdzie jest łobuzica? Dawaj łobuzicę. Gdzie jest łobuzica? A dawaj zabawkę. Dawaj zabawkę. Dawaj zabawkę. Łobuzica. Łobuzica ma zabawkę. Idę po zabawkę. Dawaj zabawkę. Dawaj. Dawaj zabawkę. Buziaka daj. Dawaj buzioko. Oddam. Dać zabawkę łobuzicy. Kto jest łobuzicą? Obraza majestatu. Tak? No nie jesteś łobuzica, nie. Jesteś moje serduszko, tak. Moje serduszko, tak? Buziaka? No proszę. Na zgodę? Proszę. Nie jesteś łobuzica, nie. Jest okej? A rzucić ci. Rzucić? Rzucić. Nie. Kto to na panią warczy? Kto to warczy na panią? Dawaj ją. Dawaj łobuzicę. Dawaj ją. Dawaj łobuzicę. Dawaj łobuzicę. Nocne zabawy? Nocne zabawy? Łobuzica. Już? Piona? Dawaj pionę. Pionę dawaj. Pionę dawaj. Super, dobry piecho. Dobry piecho. Moja łobuzica. Buziaczek?